Szanowni Państwo, spotykamy się w ramach Światowego Forum Wyżywienia i Rolnictwa. Dziękuję organizatorce tego wydarzenia, pani minister Julii Klöckner, za podjęcie tematu tak aktualnego i ważnego dla wszystkich. Pozwolę sobie przedstawić kilka elementów stanowiska Polski w zakresie postępujących zmian klimatycznych, coraz silniej oddziaływujących na rolnictwo. Zapewnienie bezpieczeństwa żywnościowego i żywieniowego jest jednym z najważniejszych wyzwań globalnych w XXI wieku. Mimo znacznego wzrostu produkcji żywności w ostatnich dekadach, obecne systemy żywnościowe nadal nie wyeliminowały problemu głodu i niedożywienia. Kwestia zapewnienia bezpieczeństwa żywnościowego staje się drugim, zaraz po kryzysie bezpieczeństwa zdrowotnego, obszarem wymagającym pilnych działań i współpracy na poziomie globalnym. Dotychczasowy przebieg pandemii COVID-19 pokazuje, że rozwiązanie globalnych problemów zapewnienia żywności dla wszystkich wymaga całościowego podejścia. Tegoroczne Światowe Forum Żywności i Rolnictwa może być ważnym krokiem w kierunku stworzenia mechanizmu wzajemnej odpowiedzialności za realizację wspólnych celów ludzkości. Takim celem jest niewątpliwie eliminacja głodu i niedożywienia. W obecnych czasach powinniśmy również podejmować wysiłki na rzecz niwelowania negatywnych skutków pandemii i zmian klimatycznych dla sektora rolnego i obszarów wiejskich. Dostrzegam tu konieczność ewolucji systemów żywnościowych i zdrowotnych tak, aby były one bardziej zrównoważone, wydajne i bardziej odporne na kryzysy. Pandemia COVID-19 uwidoczniła krótkotrwałe ograniczenia w funkcjonowaniu i płynności łańcucha dostaw żywności. Dzięki szybkiej reakcji i współpracy wszystkich podmiotów łańcucha żywnościowego ograniczenia te nie zaburzyły bezpieczeństwa żywnościowego. Jednocześnie pandemia ujawniła kluczową rolę rodzinnych gospodarstw rolnych dla zachowania bezpieczeństwa żywnościowego. Zagwarantowanie żywności takich gospodarstw ma szczególne znaczenie dla zrównoważonego rozwoju w wymiarze środowiskowym, gospodarczym i społecznym. Silne ekonomicznie rodzinne gospodarstwa są warunkiem zachowania zrównoważonego modelu rolnictwa. Dzięki prowadzeniu gospodarki niskoemisyjnej, chroniącej zasoby biologiczne dla następnych pokoleń, przyczyniają się one do osiągania celów środowiskowych i klimatycznych. Jednak gospodarstwa rodzinne, zwłaszcza te mniejsze, borykają się często z problemem akumulacji i dostępu do kapitału. Tu właśnie widzimy miejsce na interwencję publiczną, na wspierającą rolę państwa. Chodzi nie tylko o wsparcie w formie konkretnych środków, ale także stwarzanie warunków dla łączenia sił i wspólnego działania.
Odpowiednie wsparcie jest potrzebne, ponieważ rolnicy chcą ponosić swoją część odpowiedzialności za zrównoważoną gospodarkę wodną w rolnictwie. Rolnictwo może odegrać istotną rolę w radzeniu sobie ze zmianami klimatu z korzyścią dla całego społeczeństwa. Wymierne efekty przyniesie nie tylko samo oszczędzanie wody, lecz również jej retencjonowanie. Koniecznie trzeba zatrzymać wodę, aby móc ją wykorzystać w okresach niedoboru. Na zakończenie chciałbym podziękować organizatorom tegorocznego forum, że mimo wciąż trwającej pandemii podjęli się wyzwania jego organizacji. Dzięki temu mamy możliwość spotkać się, choć zdalnie, żeby podejmować tak ważne tematy. Naszym priorytetem jest stworzenie systemu żywnościowego sprawiedliwego, zdrowego i przyjaznego środowisku, odpornego na kryzysy i niekorzystne zmiany. Będzie to możliwe jedynie wówczas, kiedy w realizację tych celów zaangażuje się jak największa liczba państw, organizacji międzynarodowych i podmiotów na całym świecie. Deklaruję pełne zaangażowanie mojego kraju w realizację tych celów. Mam nadzieję, że wspólne działania na poziomie globalnym pozwolą nam skuteczniej reagować na najważniejsze wyzwania naszych czasów. Dziękuję za uwagę.